Cześć, z tej strony Lucjan, witam w kolejnym filmiku z gry. Tym razem to będzie gra dosyć ciekawa i inna z pozostałych, które już prezentowałem, ponieważ ta nie ma takiej rozrywki, jakiej dzisiaj znamy z dzisiejszych gier typu triple A, a jest to karcianka. Nie, nie jest to rozbierany poker, chociaż też mógłbym taką grę z miłą chęcią pokazać, ale dzisiaj mamy Might and Magic, czyli karciankę Duels of Champions. Bardzo fajna gra, szczególnie teraz bije popularność dzięki Rokowi i Mateuszowi z kanału M K R R trzy. Mm, mnie też zachęcili do tej gry, właściwie to Mateusz mnie zachęcił, także bardzo mu za to dziękuję, ponieważ spędziłem z grą parę fajnych godzin. E, dobra, zaczynamy grać. Jak widzicie, mam tutaj elo sto trzydzieści sześć, czyli nie jestem za specjalnie jakoś silny. E, ósmy poziom już nabiłem, mam talię nekropolii, walczymy. Jak, jeśli chcecie jakieś detale na temat gry, to warto po prostu ją sobie zainstalować, ponieważ bardzo mało waży, zaledwie sto sześćdziesiąt mega, jest darmowa, także wszyscy może, mogą grać. Nie jest pay to win, bo tak naprawdę płacenie dużych ilości pieniędzy za wiele nam na samym początku nie daje, dużo zależy od szczęścia. Ja teraz zaczynam grę, dostałem talię taką na rękę, potwierdziłem, że może być. Gdybym tego nie potwierdził, to mógłbym sobie ją zmienić na jakąś inną. I mogę od razu wystawić gula, ponieważ on kosztuje tylko jeden punkt akcji, który znajduje się tutaj. Jest on oczywiście zwiększany za każdym razem, kiedy jest nowa runda oraz przez specjalne karty czarów na przykład, czy wydarzeń. Karty się dzielą na kilka rodzajów, to na przykład są stworzenia, lisz neofita, czy tutaj taki zombie plagi, czy widmo zemsty, to są stworzenia. Mamy też tego typu karty, czyli zaklęcia. One się strasznie przydają, kiedy chcemy wykończyć kilku przeciwników naraz, bądź nałożyć jakąś fajny, specjalny efekt na daną postać przeciwnika, czy na swoją postać. Co jeszcze można więcej powiedzieć? Ja gram oczywiście nekrofilią, znaczy może to nie jest takie oczywiste, a nie wiem, czy to się na nekrofilia, czy nekro... Nekro chyba się nazywa ta talia, jakoś tak w każdym bądź razie. Przeciwnik gra tym samym, tym samym, więc nie będzie jakiś pasjonujący pojedynek. Ok, zakończę teraz turę, nic więcej w tej turze nie zrobię. No, przeciwnik widać zagrywa podobnie jak ja, także pewnie będziemy mieli zbliżone talie. Elo ma niższe niż ja, więc powinienem wygrać. Wystawił dwa gule. Mi wyskoczył tylko jeden gul. <laughs> Na razie nie jest źle. To są jednostki takie, które nie robią jakiejś większej szkody, chociaż z racji tego, że kosztują tylko jeden punkt akcji, można fajnie nimi zagrywać w początkowych fazach gry. No, poczekamy teraz, aż zakończy swoją turę. Niestety czasami bywa to dosyć długo. Jak widzicie, mogę już sobie jedną nową postać wyrzucić. Wyrzucę ją tu, żeby przyblokować tego gula. Zwiększę sobie jeszcze moc. Zaatakujemy przeciwnika za, je, za dwa punkty i jedziemy dalej. Te postacie, które są właśnie z tej strony, to są tak zwani bohaterowie. Ich musimy bronić. Kiedy bohater ma zero życia, wtedy przegrywamy walkę. A te tutaj postacie, które wystawiamy, są po prostu obrońcami oraz atakującymi bohatera przeciwnika. Niedawno trochę zmieniałem moją talię, ponieważ za każdym razem, kiedy wygrywamy mecz, dostajemy złoto oraz pieczęcie. Pieczęcie bodaj chyba tylko wtedy, kiedy skacze nam level o oczko w górę. A złoto za każdym pojedynkiem, nieważne czy przegrany, czy, przegr- czy wygrany, czy przegrany, i tak dostajemy złoto. Tak samo jeśli bierzemy udział w turniejach i tak dalej, i tak dalej. No i przeciwnik wystawił kolejne dwie jednostki. To nie jest za dobra jednostka, widać, że ma dużo jednostek na niskich levelach. Ja za bardzo ich nie mam, bo mam troszkę inny sposób grania, ale już spokojnie możemy wystawić sobie tutaj tą jednostkę. Zaatakować gulem, bo nic tu innego nie pozostaje. Magicznym strzelcem również. Teraz trzeba się zastanowić, czy lepiej zaatakować tego strzelca z tyłu, czy te stworzenie z przodu. Chyba te z przodu, bo on ma dwa ataku, więc będzie robił większy damage. No i okej, w tej rundzie to już wszystko. Teraz znowu kolej przeciwnika. Przeciwnik pewnie wystawi znowu jakieś dwa stworzenia. O ile jeszcze ma w swojej na ręce jakieś karty z taką il- małą ilością punktów. Ja teraz mam trzy mocy, dwa many i dwa, yy, nie wiem, czy, jak to się nazywa, jakaś waleczność czy coś takiego. Yy, w każdym bądź razie za jakiś czas sobie dopakujemy jeszcze jeden punkt many, wtedy będę mógł użyć choćby tego gejzeru, czy bardzo fajnej pieczęci.
Przeciwnik wystawił nowe stworzenie, Lamasu, też mam go na swojej ręce. Dobre stworzenie do, jako bloker, bo tak to nic specjalnego w sobie nie ma. Będę musiał go jakoś skontrować, albo po prostu użyję pieczęci. Też będzie dobre wyjście. Ok, zaczniemy od tego, że zabijemy tutaj tego gula. On już nie będzie tutaj za bardzo przeszkadzał. I teraz mam do wyboru albo użyć pieczęć i zabić to stworzenie tego lamasu, albo możemy użyć gejzer i zabijemy te stworzenie i te, i zostanie nam sam lamasu. Hmm, hmm, hmm. Szkoda, że nie ma yy, nasze stworzenie Lisz Neofita yy, infekcji jeden, wtedy byśmy zabili wszystkich trzech. No ale chyba zrobimy to w ten sposób. Tak, teraz atak. Hmm. Możemy go przyblokować, bo jeszcze mam jeden punkt akcji do rozdania. Możemy użyć tego, tej karty, ale nie wiem, czy nie lepiej będzie pozostawić i poświęcić yy, tego Lisza Neofita. Chociaż nie, bo będzie później przeszkadzał ten Lamasu. Zostawimy to w ten sposób. No, gra się rozwija, mamy coraz więcej punktów akcji, ja i mój przeciwnik, więc będziemy mogli wystawiać coraz więcej stworzeń. No, kolejny kościotrup plagi, ale to jest słaba karta. Te stworzenie ma infekcję jeden, więc przy jednym ataku yy, zabiorę mu dwa punkty damage'u i później jeden punkt z infekcji zejdzie. Ok, tym magicznym strzelcem tu zabijemy. Tu też zabijemy tą jednostkę. I mamy jeszcze pięć punktów akcji do rozdania. Za pięć punktów mogę wystawić na przykład dwa stworzenia. A mogę wystawić jedno stworzenie i dobrać sobie jeszcze kartę.
I chyba tak zrobimy. Tu damy jednego lisza neofitę i tu drugiego i zakończę turę. To jest ten sam szkielet, który już wcześniej był, tylko to jest karta z pakietu premium, ona się świeci, ale w żadnym wypadku nie wpływa to na rozgrywkę. Co do samych pakietów, to kupujemy je za złoto, które wygrywamy w walkach. Możemy też kupić za euro yy, złoto, ale nie są to jakieś takie duże strasznie ilości, żeby zmieniało to całkowicie grę. No i właśnie przeciwnik opuścił pole bitwy. Chyba stwierdził, że nie za bardzo yy, ma z czym grać. Ja w każdym razie dziękuję wam, wam bardzo za uwagę. Fajnie się strasznie gra w tą grę, dlatego ją polecam. Pewnie się pojawi trochę jeszcze więcej materiałów z niej. No i mam nadzieję, że coraz więcej pojawi się również materiałów na moim kanale. Już niebawem zaczyna się, yy, zaczyna się seria Web Design krok po kroku, gdzie będę pokazywał, jak tworzyć fajne strony w Photoshopie oraz jak współpracować yy, z klientami właśnie z punktu web designu. Dzięki za uwagę, cześć!